Kochani, dzisiaj w Wójtowie z moim gościem Beata Jakubiak, którą mógłbym...
Dzień dobry. <laughs>
<laughs> Słuchajcie, ja naprawdę mam problem, żeby, żeby krótko ją przedstawić. Przede wszystkim e, mieszkanka Wójtowa od kilkunastu lat, a dwadzieścia jeden lat, wielki fan e, tej miejscowości.
Tak. dwadzieścia jeden konkretnie. Mhm, mhm. Bardzo.
Człowiek, który mieszkańcom i Wójtowu oddał swoje serce. Od niedawna sołtys. Federacja Organizacji Społecznych Województw Socjalnych Województwa Warmińsko-Mazurskiego.
Organiz- Organizacji Socjalnych Warmińsko-Mazurskie. FOSA. FOSA w skrócie tak zwana.
FOSA, tak.
Mm.
Szczytno,
To w tej chwili to jest praca moja, tak? Bo właśnie mam y, możliwość animowanie społeczności.
ale też praca, która powoduje, animuje, że animujesz społeczność.
Mm-hmm. Mm-hmm.
E,
Wcześniej Biskupiec i Kolno.
jeszcze wolontariuszka.
Tak, jestem wolontariuszką i Banku Żywności, i Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Gdzieś na biegu cię widziałem.
Yy, a, biegnę sześć, a tak, też, też pomagam.
Bieg na sześć łap.
Jeżeli tylko mogę, czas mi pozwoli, to bardzo chętnie pomagam, bo kocham zwierzęta i
I słuchajcie, jak zajrzycie na Facebooka Beaty, to tam gdzieś na jednym zdjęciu jest taka fajna sentencja, że nie ma rzeczy, której nie zrobisz.
no raczej, raczej.
No coś w tym stylu.
Staram się tak. A jak nie, to próbuję ją zrobić.
Mhm.
Chociaż.
A która z tych form działalności jest dla ciebie najważniejsza, daje ci najwięcej satysfakcji?
To na dzień dzisiejszy, ponieważ no jeszcze dopiero jestem animatorem takim społecznym, zawodowo też, a dopiero trzeci rok. Społecznie no to już kilkanaście lat. To ten animator właśnie taki lokalny, gdzie pobudzam społeczności z różnych miejscowości, nie tylko Wójtowa, właśnie dzięki pracy Federacji FOSA w innych miejscowościach.
Mhm.
Zarażam ludzi do działania, zarażam do wyjścia z domu i to, to, to najbardziej lubię robić.
Mhm. Niełatwo się było z tobą umówić, bo to jest tak, przed chwilą byliśmy w świetlicy w Wójtowie, a w której, no, którą chcecie doprowadzić, że tak powiem, do końca, tak?
Tak, świetlica, nasze marzenie, o które walczyliśmy od kilkunastu lat, żeby powstało miejsce spotkań, bo tak to spotykaliśmy się albo w wiacie, którą widziałeś przed chwileczką na placu zabaw, albo u księdza w parafii, albo u kolegi, który zakład produkcyjny udostępniał nam pomieszczenia socjalne, tak?
Mhm. Mhm.
Albo...
Był pan, który będzie tam kuchnię wam przygotowywał.
Tak.
Za chwilę wsiadasz do samochodu, gonisz do Szczytna. Co dzisiaj w planach?
Jadę do Szczytna. Dzisiaj wspaniała akcja, inicjatywa e, razem z Fundacją Kreola. E, Festiwal muzyki dawnej, znaczy lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, osiemdziesiąte. Jest to konkurs dla młodzieży. Myślę, że będzie moc emocji, wspomnień i jakby współorganizujemy z uczestnikami projektu, w którym obecnie pracuję.
Wójtowo.
Wójtowo.
Stare Wójtowo.
To jest tak, to jest ta stara część. Minęliśmy właśnie skarpę pamięci, na której opisana jest historia Wójtowa. Jest także tablica z informacją, że przebywał u nas cztery razy Kopernik oraz Wójtowie, tak, lokował łuki, przydzielał tutaj właśnie ziemię i jakby rozganiał spory.
Mhm. W Wójtowie? Tak? Mhm. Mhm.
Mamy to udokumentowane. Jest także tablica informacyjna o pięciu bardzo ważnych, znaczących osobach, które tutaj nie tylko dla Wójtowa, ale i dla Warmii się przyczyniły.
Mhm.
I, i to są właśnie, jak widzimy, jedziemy po takiej starej części, która jest nawet pod opieką konserwatora zabytków.
Wiesz co, zawrócimy.
Mm, możemy przejechać na, na leśny.
No jeszcze poopowiadasz mi po Wójtowie, bo, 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 bo tak, jest stare Wójtowo, tak?
Jasne. I to jest tak, tak zwane potocznie.
Które omija, które omija y, droga krajowa numer szesnaście, bo kiedyś przejeżdżała przez Wójtowo, to starą drogą.
No, jedziemy właśnie po dawnej szesnastce, co widać zresztą, że ma niestety ślad nosi.
Mhm.
Tu jest właśnie, zaczyna się ta stara część Wójtowa. Tej drogi w dawnych latach nie było. Po prawej stronie mamy budynek pierwszej szkoły w Wójtowie.
Mhm.
Tu jest teraz mieszkanie prywatne, ale tu odbywały się lekcje. Bardzo prężnie działające po latach wojny, wojennych i tego. Jak tutaj, tam gdzie pisze stolarnia, mieściła się świetlica zbudowana przez mieszkańców. Niestety została sprzedana. Mamy staw Peposz, obok stawu mieściła się remiza stra- strażacka. Tu dzwon był przy tej jedynej kapliczce z dzwonem. Tu właśnie widzimy po lewej napis, który mieszkańcy stworzyli, tę skarpę pamięci, wizytówkę miejscowości.
Mhm. Mhm. A to jest tak, że...
I to jest Stare Wójtowo, jest górka, tak gdzie jest kościół się mieści.
Mhm.
I jest, są jeszcze dwa osiedla, w zasadzie trzy już teraz po drugiej stronie szesnastki, która nas podzieliła. Jest osiedla leśne, nowoczesne i słoneczne.
Ale trzymacie się razem?
Staram, znaczy moje działania jako sołtyski, a wcześniej prezeski,
A, no tak, bo nie wiem, czy powiedziałem, że jeszcze sołtysem jesteś.
<laughs> sołtyski i także prezeski Stowarzyszenia Wspólne Wójtowo mają na celu właśnie integrację lokalnej społeczności, żeby nasi mieszkańcy poczuli się jak u siebie, tak?
Mhm.
Żeby tutaj y, czuli tą swoją małą ojczyznę, y, żebyśmy dbali razem o to. Mm. Ania Wojszel, twój poprzedni gość też w samochodzie, pomalowała nam przepiękne przystanki jako wizytówki, żeby po prostu no coś było. Nie mamy jakiegoś specyficznego tutaj fachu, specyficznych mm, jakby zawodów, które kiedyś tu były, więc musimy jakby tworzyć na nowo swoją tożsamość i w związku z tym, że mamy dwie duże firmy kwiatowe, no to było w którymś tam momencie hasło Wójtowo na kwiatowo, ponieważ każdy z nas ma ogródek, w ogródku kwiaty i lubimy kwiaty.
Mhm.
No i tu właśnie jest przejazd.
Mhm. Przejedziemy szesnastką i pojedziemy na drugą stronę do e, Wójtowo.
Tak, za osiedla leśnego. Mhm.
Mm, to dzisiaj tak jakby dwie
Miejscowości.
Dwie miejscowości, prawda?
Mhm.
Ta część, w której mieszkają starsi mieszkańcy w większości, tak?
Tak, znaczy nie, nie, jak najbardziej są nowi, napływowi także. W ogóle, tak, w ogóle mamy takich starych, rdzennych mieszkańców, rdzennych, powojennych, bo przedwojennych już niestety nikogo nie ma, to mamy teraz cztery osoby tylko, reszta jest napływowa.
Aha, czyli tam też domy nowe są.
Wszystko, większość tutaj jakby miejscowość miała być przemysłowo-mieszkalna, przemysłowo-usługowo-mieszkalna.
Mhm.
W tej chwili stała się sypialnią Olsztyna i właśnie wjeżdżamy na teren osiedla, gdzie głównie są sypialnie. Oprócz tych dwóch tutaj zakładów sporych, które mijamy, to przede wszystkim ludzie tutaj przyjeżdżają odpoczywać.
Właśnie. Wójtowo, powiedziałeś sypialnia, nie, niewielka odległość do Olsztyna, niewielka mi odległość do Barczewa, do miejsc, które jeśli chodzi o ofertę taką kulturalną, tak bym powiedział, są bardzo dużą konkurencją, prawda?
Tak, bo mamy niecałe dziesięć kilometrów. Mhm. Tak. Kulturalną. Mhm. E, tak, jak najbardziej. I mm, jak widzę, mieszkańcy y, korzystają zarówno z oferty gminy Barczewo, czy tam Miejskiego Ośrodka Kultury w Barczewie, ale też wiele, ponieważ pracuje w Olsztynie, no to zostaje w Olsztynie i tam.
Ale ja dzisiaj, jak jechałem do ciebie, zatrzymałem się w Wójtowie, stało tam, stało, stało tam dwóch mieszkańców, zapytałem o ciebie, oczywiście ciebie znali, znali ciebie, co więcej, powiedzieli, że czuć, że Wójtowo żyje, że zmieniłaś oblicze tej wsi.
Nasze witacze. <laughs> Tak? A to miło mi. O, cieszy mnie to. To cieszy mnie to bardzo, bo na tym mi zależało. I bardzo bym chciała właśnie, żeby angażowała się coraz większa ilość mieszkańców. Mamy w tej chwili półtorej tysiąca mieszkańców gdzieś w naszej miejscowości i żeby właśnie mm, nie tylko dbali o te swoje przepiękne domy, ogrody, ale także o nasze Wójtowo, bo to jest nasze wspólne Wójtowo, dlatego nazwa naszego stowarzyszenia, Stowarzyszenie Wspólne Wójtowo.
Mhm. Mhm.
To zaraz dojedziemy do takiego miejsca, które udało nam się jeszcze z poprzednim sołtysem wydzierżawić od lasów państwowych. I tu mamy drugi punkt taki rekreacyjny dla tej części. Niestety żyje, tętni, jest bramka, jest wiata, tutaj ogród zmysłów, biblioteka, wymiennikownia książek, takie te, te warmiobu, warmiobuki są, tak.
Mhm. Żyje, tętni? A, to widzę, że warmiobuki tutaj też.
Jak najbardziej my, u nas są w budkach telefonicznych odzyskanych od telekomunikacji. No i to jest właśnie ta część sypialniana, taka, gdzie się ciągnie aż do Klebarka Wielkiego. Także to jest bardzo duże połacie są.
Mhm.
Mamy w tej chwili boom taki z ostatnich dwóch lat. Jeszcze więcej domów się buduje, powstają nowe osiedla, tak? Mhm.
Beata, czy dzisiaj y, łatwo jest przyciągnąć ludzi y, do takiej y, współpracy, y, współdziałania?
Mhm. Nie jest to łatwe. Wiadomo, pogoń życia codziennego, e, praca, dzieci, różne zajęcia dodatkowe e, i jest naprawdę ciężko znaleźć taki wspólny czas. E, więc staramy się ten czas no, na przykład w niedzielę zagospodarować i tworzymy z, razem z nowo powstałym Kołem Gospodyń Wiejskich
Mhm.
Kawiarenki takie, żeby mieszkańcy przyszli w niedzielę, porozmawiali ze sobą, zapoznali się, no i głównie przez dzieci, tak? Czyli kierujemy ostatnio zadania, czy jakby jakieś inicjatywy do dzieci, bo dzieci, wiadomo, przyciągną rodziców, a rodzice się poznają i może coś wspólnego jeszcze z tego wyjdzie.
Mhm. Rodziców. Piękna świetlica i, i ona daje szansę na to też, żeby dużo fajnych rzeczy robić, prawda?
Na rozwój wreszcie, tak. Właśnie tutaj nowe własnym sumptem, e, czyli mieszkańców, ponieważ e, no, nie mamy żadnych dotacji na prowadzenie, nie mamy pani świetliczanki czy pana świetlicowego, który bardzo byłby potrzebny, żeby ta świetlica była cały czas otwarta, dostępna. W tej chwili kluczami dysponuję ja jako sołtys e, i, e, no i umawiam się z różnymi grupami, pozyskujemy e, jakieś małe granty na to, żeby się coś zadziało. Ostatnio właśnie z Miejskiej Komisji Przeciwdziałania e, Alkoholizmowi udało nam się pozyskać na zajęcia sportowe, ogólnorozwojowe dla dorosłych oraz na takie różne animacje dla dzieci.
Alkoholizmowi.
I to mnie cieszy, bo, bo widać to zapotrzebowanie dla, dla dzieciaczków przychodzi nawet do trzydziestu osób, tak?
Mhm.
Panie na fitness okazało się, że sala jest nasza za mała, że nie, chętnie trzeba by było utworzyć kolejne grupy. Ale w związku z tym, że jest to finansowanie budowy z Unii Europejskiej przez pięć lat nie możemy wynajmować komercyjnie, a tak ciężko jest to coś zorganizować.
Nie może. Mhm.
Oczywiście zapraszam.
Ciężko znaleźć takich, znaczy są tacy ludzie jak ty, bo to nie jest tak, że jesteś jedynym.
Są. Mam. Poznałeś dzisiaj moją koleżankę, nawet pasjonatkę.
Tak, tak, wokół, wokół nas są tacy ludzie i między innymi właśnie takich ludzi tutaj staram się do siebie zapraszać i pokazywać, ale no niestety, no jeśli chce się myśleć o, o czymś jeszcze bardziej atrakcyjnym, no...
Mm. Tak. Mm. Jak tak zwolnisz chwileczkę, przepraszam, że przerwę.
Mhm.
Tutaj parę lat temu pozyskaliśmy P Z U Trasę Zdrowia. Nasi mieszkańcy są bardzo aktywni sportowo. I tutaj w połączeniu razem z Kaplitynami powstała ścieżka zdrowia P Z U Trasa Zdrowia. Jest w lesie, przepięknie ułożona, dwa i siedem kilometra, więc nie jest to duża trasa.
Mhm. Mhm.
I łączy dwie miejscowości, Wójtowo i Kaplityny. I mieszkańcy, organizujemy co jakiś czas potyczki sąsiedzkie i mieszkańcy korzystają i trenują.
Mhm. Mhm.
No, także to... No.
Wrócę do tego, o czym zacząłem mówić, bo oczywiście no, jak się szuka takich nowych, atrakcyjnych form zajęć, no to potrzebne są do tego pieniądze i, i, i bez, bez nich się, bez nich się nie da.
Mhm. No niestety, tak. No nie uda, no właśnie, ciężko na przykład jakiegoś dobrego trenera czy trenerkę. Oczywiście ja namawiam mieszkańców i y, korzystam z zasobów naszych mieszkańców, bo mamy bardzo y, fajne, uzdolnione osoby. I na przykład y, jedne zajęcia dla dzieci, jedne prowadzi nasza mieszkanka, pani Ania, y, zajęcia szachowe, były nauczyciel, który już na emeryturze ma wolny czas i on sam zaproponował, że on by mógłby takie zajęcia i zapraszam mieszkańców, żeby właśnie poświęcili swój, no zawsze, chociaż godzinkę w tygodniu i podzielili się z pozostałymi mieszkańcami swoimi pasjami, żebyśmy organizowali spotkania e, i no, dzielili się pasją.
Mhm.
Jest taki klub seniora, który troszeczkę szwankuje czasowo, Nie wykształcił się tam jeszcze żaden lider, ale wspaniałe spotkania, po prostu żeby zaangażować, bo mamy bardzo dużo seniorów.
Mhm.
I jak widziałam, roznosząc nawet podatki, to mieszkańcy mm, siedzą w domach. Ci starsi seniorzy siedzą w domach, czekają na swoje rodziny na popołudnie, a do południa mogliby się spotkać, a się częstokrotnie znają, bo zostali przesiedleni jakby z innych miejscowości, tak?
Mhm, mhm.
No, a tu chciałabym, żeby też czuli się u siebie dobrze. U siebie, u nas.
Mm, działając w Federacji Organizacji Społecz-, so-, Socjalnych, nie wiem dlaczego mi się to społecznych utrwaliło, e, masz okazję bywać w różnych miejscowościach i przyglądać się temu, co się dzieje i pewnie, i pewnie mogłabyś wskazać wiele przykładów takich miejsc w naszym regionie, gdzie mogłoby się wydawać, że, przepraszam, że tak powiem, zapadła dziura, zabita dechami, a jednak ludziom się chce.
<laughs> Soc- socjalnych. Tak? Tak. Mhm.
Chce wyjść z domu, najpierw zagrabić trawnik, pomalować płot, posadzić kwiaty, a jak okazuje się, że razem można więcej, to spotkać się.
Spotkać się, za, za, zarazić innych do tego dział- do działań. E, no, dwie miejscowości z ostatniego mojego okresu pracy, Bęsia i Borki Wielkie. E, po, pozdrawiamy serdecznie.
Pozdrawiamy Bogusię.
W Bęsi na przykład mówiono mi, tam się nic nie uda, tam już tylko wszyscy siedzą i czekają na śmierć jakby, młodzież wyjechała i tak dalej.
Mhm.
Udało...
Kiedyś, kiedyś dawno przez gospodarstwo duże rolne to to była jedna z bardziej kwitnących wsi, prawda?
Tak, tak jak właśnie spotkaliśmy się z mieszkańcami, opowiadali mi o tej swojej miejscowości, no to byłam naprawdę w szoku, co tam się wydarzało, jakie piękne inicjatywy powstawały. No i na łamach tych wspomnień poniekąd powstało koło gospodyń wiejskich, przyszły panie...
Tylko powiedz mi, gdzie skręcić...
Do świetlicy? Nie?
Nie, nie, tam w stronę kościoła?
Jeszcze? A, no to tam dalej y, będzie znak, drogowskaz mamy właśnie ufundowane przez jednego z mieszkańców, bo mamy wielu tam, y, ten znak tutaj niebieski jest kierunkowskaz do kościoła.
Mhm. Mhm.
I wracając do Bęsi, no to właśnie na podstawie ich wspomnień, różnych wydarzeń, które miały miejsce, odtwarza, odtwarzamy to. W tej, nawet panie napisały projekt do lokalnej grupy działania. Stworzono różne, <clears throat> znaczy cykl spotkań, pięciu spotkań, przypominających historię.
Mhm.
I między innymi się cieszymy bardzo, ja też się cieszę, bo jakoś tak nie umiem się nie angażować w te miejscowości, w których czy pracuję, czy z którymi współpracuję, czy którym pomagam.
Mhm.
To tak samo żyję ich życiem, jak i nasz, mojego kochanego Wójtowa oczywiście. I, i będą, będzie odnawiany, remontowany, już zaczęty wiatrak, w którym kiedyś tętniło życie, tak?
Mhm. No widziałem, widziałem.
Niesamowicie.
Słynne szaszłyki.
Ta, właśnie szaszłyki, jakieś tam spotkania. E, Okazało się, że członkinie koła gospodyń w Bęsi były w zespole ludowym tam. No i był już wieczór piosenki patriotycznej, wieczór wspomnień z piosenką taką, którą one kiedyś śpiewały.
Mhm.
No wspaniale, rozruszało się ta miejscowość.
Borki Wielkie, no to już w ogóle Bogusia, która jest motorem napędowym wszelkich działań, także wspaniale.
Nie usiedzi w miejscu tak jak ty.
No, no nie, nie, właśnie mamy podobne charaktery i dlatego się dobrze rozumiemy, tak.
Pokrewne dusze. W lewo? Mhm.
Mm, tutaj w lewo.
No, ostatnio y, świetnie przygotowany jubileusz.
Jubileusz sześćdziesięciopięciolecia, wspaniała inicjatywa, tak.
Mhm.
No, historie z kamieniem, legendy, odtwarzanie, teraz kolejne projekty. Cieszę się bardzo, bo taki cykl spotkań, który zapoczątkowałam ja, czyli w Borkach Wielkich wtorkowe spotkania, jest kontynuowany.
Mhm.
One po prostu mówią do mnie, czy tam on, nie tylko kobiety, ale i panowie też, bo mam w kole gospodyń w Borkach są i panowie, to powiedzieli, że już im brakuje i że wtorek przychodzi, to nie wiedzą, że muszą się spotkać i działać dalej, wymyślają nowe, no dzięki inspiracjom też Bogusi, nowe inicjatywy.
Mhm.
To samo jest w Bęsi.
Mhm.
Czwartkowe miałam tam spotkania.
Zostało.
Zostało i wiem, że się panie spotykają.
I zobacz, jesteście dowodem, jesteście dowodem na to, że oczywiście fajnie by było, gdyby samorządy mocno wspierały tego typu działalność.
Mm. Mhm.
No ale co tu dużo mówić, nie zawsze są, nie zawsze są pieniądze.
Kościół także zbudowany przez mieszkańców Wójtowa.
Mhm.
Obchodził dwudziestolecie w tym roku. Także widzisz, fotobudka, znaczy fotobudka, ten, ojejku, <laughs> wymiennikownia, wymiennikownia książek w budce telefonicznej pod Dobrym Aniołem.
Z budką i z książkami. Budka telefoniczna. Mhm.
Bo każda jakby część osiedla ma swoje... I tutaj są tylko, znajdują się książki katolickie, o które dba ksiądz proboszcz, mieszkańcy donoszą, po, pożyczają, bo na placu zabaw jest taka pierwsza filia.
Aha, takie? Mhm. Dla dzieci? Pewnie.
Tam jest wszystkie, wszystkie książki, które, które się znajdują.
Aha.
Druga jakby filia jest na osiedlu leśnym, które mijaliśmy.
Mhm.
No i ten, to jest też jedno z gospodarstw starych, warmińskich gospodarstw, tu niewiele już zostało u nas gospodarzy, rolników, prawie żadnych aktywnych rolników, tak?
Mhm.
Mieliśmy tutaj zakłady przemysłowe, producenci drutu, tutaj hydrauliki siłowej i także ta część taka była przemysłowa, blisko Olsztyna, ale na, nie była na tyle uciążliwa, żeby nie zbudowały się tutaj wokół domy mieszkalne, tak?
Mhm.
Mhm.
Wrócę do tego, o czym zacząłem mówić, że mm, tacy ludzie jak ty, tacy ludzie jak Bogusia Pstrągowska, e, jesteście e, no, dowodem na to, że no, nawet jak tych pieniędzy brakuje, takich powiedzmy samorządowych, które fajnie, żeby były, to jest przecież tyle możliwości sięgnięcia po wsparcie różnego rodzaju fundacji, różnego rodzaju mm, organizacji, że jeśli ktoś tylko, za przeproszeniem, ruszy tyłek, włączy internet, poszuka, zrobi raz, zrobi drugi, no to można wiele fajnych rzeczy zrobić.
Mhm. Mhm. Tak. Tak, to tylko się, trzeba chcieć, tak?
Chyba trzeba chcieć.
Trzeba mieć jakiś tam pomysł fajny.
W lewo, w lewo, nie?
Y, tu już nie przejedziemy, tu musimy jechać. <laughs> Y, niestety takie ten... Mm. Y, jeszcze y, chciałam wspomnieć właśnie a propos, że jak się nie ma niczego. Miejscowość Stryjewo.
Znana ci na pewno miejscowość i też tam pracowałam jako animatorka i tam tak samo był, była przepiękne pole, przepiękne no, pla-, dostęp do plaży, wszystko co zazdrościmy, bo mimo że jesteśmy na Warmii, to nasza miejscowość nie ma żadnego dostępu do akwenu wodnego, a tam mieli.
Mhm. Mhm.
I tam y, wystarczyło jakby takie parę wskazówek, powiem szczerze, dwa spotkania z tymi mieszkańcami i oni dostali takiego zapalnika, tyle zmienili, że wygrali w tym roku chyba trzecie miejsce w takiej...
Właśnie, Beata, więc jak zacząć? Od czego zacząć?
Mm. Znaleźć na przykład przychylne, znaczy osoby, którym też coś się chce, które też lubią działać, bo to no niestety to jest bardzo czasochłonne, pracochłonne yy, i nie zrażać się przede wszystkim pierwszymi niepowodzeniami, próbować dalej i, yy, i po prostu przede wszystkim zbudować wokół siebie grupę osób, bo samemu się nic nie zrobi.
Mhm. Mhm. Podobnie nakręconych.
Tak, grupę osób, którym się też chce i którzy po prostu wspólnie będą ciągnąć tą pasję i aktywować mieszkańców i zadziałać. No teraz wielkie wyzwanie przed wójtowiakami, stworzenie ogrodu wójtowiaków tutaj przy świetlicy.
Mhm.
Są plany, są wizje,
Miejsce jest na ładny plac.
miejsce piękne. Tu odbyło się sześćset sześćdziesięciolecie naszego wójtowa, bo w tym roku obchodzimy taką piękną, okrągłą rocznicę.
Mhm.
I jest takie miejsce potrzebne do wspólnych, nie tylko do tego, żeby pracować, coś robić, sprzątać i tak dalej, ale także się pobawić, bo to jest ważne, to scala mieszkańców.
Super, Beata, naprawdę świetne rzeczy robicie. No tacy ludzie, no słyszeliście, no co tu dodać. Tacy ludzie powodują, że w małych miejscowościach żyje się fajniej, że jest więcej energii, że innym zaczyna się chcieć, że wychodzą z domu, że znajdują ochotę na to, żeby po prostu się pobawić, znaleźć fajne miejsce do odpoczynku, przy okazji czegoś e, nauczyć i coś fajnego zrobić.
I coś fajnego zrobić wspólnie. A, no i poznać sąsiadów za płotu, bo to jest teraz tak, że, że dzień dobry, ale się nie znamy.
Bo czasami jest tak, prawda? Mieszkamy tu i tu, dzień dobry, dzień dobry, ale się nie znamy.
No. A się okazuje, że są fajni, wartościowi ludzie i z którymi się warto spotkać i spędzić mile czas.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Od początku jesteś wolontariuszką Wielkiej Orkiestry, wspierasz Wielką Orkiestrę. Nie może być inaczej i tym razem.
Y, oczywiście i y, jak jestem, od kilku lat jestem wolontariuszką, jestem taką jakby opiekunką grupy wójtowskiej też, a wcześniej jeszcze w przedszkolu mojego syna byłam, który już jest na studiach, wyszedł z domu. Y, I teraz także chciałabym przekazać y, na, y, tak, y, ponieważ nie mam jakichś specjalnych fantów tutaj typowo wójtowskich, jeszcze jesteśmy w trakcie tworzenia, ale y, mamy plecak związany z P Z U Trasą Zdrowia, którą wspominałam wcześniej i to chętnie przekażę.
Opowiadaj co. Mhm.
Jest napis wójtowo z odblaskami, żeby być bezpiecznym, przydaje się na wiele wycieczek. Oraz ja jestem, moi znajomi wiedzą, fanką biało-czarnych krów. Mam już pokaźną kolekcję, kilkadziesiąt egzemplarzy w różnej maści i porcelanowych, i puchatych. I wybrałam taką super pluszankę na ten cel. Jest milutka, jest nowiutka, także może komuś jeszcze przyniesie radość.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję za rozmowę.
Licytujemy, licytujemy te wszystkie fanty od moich gości w styczniu podczas kolejnego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. A was jak będziecie przejeżdżać przez, w Blisko Wójtowa, obwodnicą.
Każdy musi przejechać.
Zjedźcie, zjedźcie raz, zjedź, zjedźcie drugi, popołudniami w świetlicy, którą tutaj widać, coś tam zawsze dzieje, można...
Coś się dzieje. A nawet zapraszamy na festyny. Mamy kilka takich stałych, jak można powiedzieć, imprez, tak? Mamy wspólny festyn z parafią, ponieważ bardzo ściśle współpracujemy, nawet z racji tego, że myśmy tam się kiedyś mieścili, tak? Mogliśmy tylko tam coś urządzić.
Mhm.
To w czerwcu zawsze jest festyn parafialny z Dniem Rodziny, z Dniem Dziecka. W sierpniu albo we wrześniu, bo to zależy od pogody, na tym boisku, którym stoimy obok, turniej amatorskiej siatkówki o Puchar Sołtysa, gdzie zapraszamy serdecznie.
Mhm.
Był skierowany do mieszkańców Wójtowa, ale fama rozniosła się także po całej gminie i przyjeżdżają turniej właśnie gminny i bardzo cieszy się dużym powodzeniem.
Turniej gminny się zrobił.
No a teraz myślę, że koło nasze gospodyń wiejskich, świeżutkie, jeszcze coś wymyśli i na pewno będzie się tu więcej rzeczy działo.
Jak ciebie znam, to nie będzie brakowało wam pomysłów i jeśli wam potrzeba takiej wiedzy, co zrobić, żeby zacząć, to myślę, że Beata mimo zawsze znajdzie chwilkę, żeby, żeby, żeby...
Zapraszam serdecznie, tak. Podzielę się tym, co już wiem.
Zajrzyjcie na Facebooka, zobaczycie.
Tym, co już wiem, zapraszamy serdecznie. No i ja szczególnie moich mieszkańców zapraszam, mieszkańców Wójtowa do wspólnych inicjatyw, do wspólnego działania na rzecz rozwoju naszej wsi.
Wójtowo, przybywajcie. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
I co? Do roboty.
No, no do roboty dalej.
Do zobaczenia.